Za chwilę spotkanie MKS Kluczbork, Piast Gliwice.
Panie trenerze, spodziewał się pan tak dużych emocji w tym meczu?
No tak, no gramy już trochę wa-bank. Już nie kalkulujemy, staramy się grać o 3 punkty. Nic nie zapowiadało to, że stracimy bramkę, no, ze stałego fragmentu. Ale szybko odrobiliśmy i niepotrzebne nerwy sami sobie jak gdyby zafundowaliśmy. Ale tak to w piłce jest, że przed meczem można kalkulować, można kombinować, jak ten mecz będzie wyglądał, a zawsze sytuacja na boisko wszystko weryfikuje.
Dużo niefrasobliwości było w liniach defensywnych dzisiaj, szczególnie właśnie w pierwszej połowie.
No tak, ale nie graliśmy naszą żelazną linią obrony. Proszę zauważyć, że nie grał zawodnik, kapitan zespołu, który był podstawowym piłkarzem. Nawet tak wydawałoby się kosmetyczna zmiana jedna na czterech spowodowała to, że nie byliśmy dzisiaj monolitem i później również rotację, bo Krzysiu Krzycki musiał przejść na lewą obronę, Paweł Gamla, który jest ustawiony jako defensywny pomocnik, przeszedł do środkowej linii obrony. To wszystko musiało się zazębić i ta końcówka de facto, chociaż grali, zespół Kluczborka grał w przewadze i jedynie wrzutki były jakimś zagrożeniem, natomiast nie stworzył sobie dokładnej sytuacji.
Powiem szczerze, że no jedna z moich ładniejszych bramek, także no <laughs> wpadła tak, że bramkarz chyba nie miał szans. Cieszę się z tej bramki, bo tak jak mówię, no wiadomo, że nie jestem najwyższy, a to już moja druga bramka głową i oby tak dalej.
Kuba Biskup na pewno zadowolony ze zwycięstwa, na pewno niezadowolony z tego, że musiał końcówkę meczu oglądać z trybun.
<laughs> To, no na pewno ta końcówka kosztowała mnie wiele nerwów, nie mogłem wystać tutaj za tą barierką, masakra. No cieszę się z bramki, ale no niepotrzebnie dostałem tą czerwoną kartkę, chociaż pierwszy faul to na pewno błąd sędziego, bo to nie ja faulowałem i wydaje mi się, że nawet nie był faul na kartkę, przy drugiej niepotrzebnie odkopałem piłkę, ale no to już historia. Najważniejsze, że dzisiaj wygraliśmy i to jest dla nas dzisiaj istotne.
Czy dla was scenariusze pisze Hitchcock, że tak przegrywacie już chyba w czwartym meczu 0-1 po to, żeby wygrać?
Nie, mam nadzieję, że już więcej tak nie będzie, bo Znowu dostajemy pierwszą bramkę i musimy odrabiać. Nie jest to na pewno dla nas komfortowa sytuacja. Lepiej się gra, jak to my strzelamy pierwszą bramkę. No ale też chwała znowu nam za to, że odrobiliśmy to i wywozimy z ciężkiego terenu 3 punkty, no bo z tego tutaj, co no też jak stałem, co mówili tutaj kibice, to Kluczbork w tamtym sezonie też tutaj za często nie przegrywał, także tym bardziej się cieszymy z tych 3 punktów. No i musimy zrobić teraz wszystko, żeby poprawić z Gorzowem i wygrać mecz.
Jano, strzelasz pierwszego gola w Polsce i z tego faktu na pewno bardzo się cieszysz.
No tak, bardzo se těším, bardzo. I levou nogou <laughs> niemożliwy gol. <laughs> Bardzo těším, bardzo se těším.
Czy to był dla was trudny mecz?
Bylo to trudný, hlavně potom vyloučení Kuby Biskupa, oni začali nakopávat dlouhé prostopádné pilky dopředu. Měli mnogo, až si myslím, mnogo standardních situacích, ale Kuba Šmatuła nás docela podržel a my jsme si s tím vzadu jakoby... Bylo to těžký, těžký, těžký to bylo.
Jano, dobrze ci się gra na tej bocznej obronie, z boku obrony?
Dobře se mi grál, tak já jsem to grál. Ve Viktorii Žižkov jsem to grál <laughs> mnogo zápasů, veľa, veľa. No. Až poslední 2 léta jsem hrál środkového stopera, ale nevadí mi to. Hrá se mi tam dobře.
Idziemy Jakub Szmatuła, jeden z bohaterów tego meczu. Spodziewaliście się, że będzie to aż tak trudne spotkanie?
No spodziewaliśmy się, będzie ciężki mecz, Kluczbork nie przegrał tutaj meczu, ale myśmy przyjechali, myślę, w roli faworyta i udało nam się wygrać. Było ciężko, ale wywozimy stąd 3 punkty, to jest najważniejsze.
Tracicie nie po raz pierwszy w tym sezonie pierwsi bramkę. Musicie odrabiać straty. Dobrze wam się chyba z tym gra.
No nie chcielibyśmy właśnie tracić bramki. W pewnych meczach było tak, że tych bramek nie traciliśmy, no teraz trochę brak chyba koncentracji, ale będziemy nad tym pracowali. No ważne są 3 punkty i myślę, że jeśli będziemy tak konsekwentnie grali, to te wyniki będą coraz lepsze.
Masz pretensje do siebie za pierwszego gola?
Nie, myślę, że ciężko powiedzieć, bo po prostu też czekałem na ruch, nie chciałem iść wcześniej. Po prostu no, czekałem, aż ktoś tą piłkę trąci. No niestety tak było, że nikt nie trącił, ale była na takiej wysokości, że do wyjścia mi się wydaje nie była. No muszę przeanalizować, ale no ciężko mi powiedzieć na gorąco.
Miałeś dużo pracy w tym meczu, bardzo dużo, szczególnie w końcówce.
No tak, w drugiej połowie było troszeczkę pracy, ale cieszę się, że pomogłem zespołowi i odnieśliśmy to ważne zwycięstwo.
3 punkty, ale rywale też wygrywają.
Nie wiem na razie, no myślę, że dopiero sprawdzimy teraz, ale my patrzymy na siebie, a na pewno ktoś tam te punkty pogubi.
Następne spotkanie łatwiejsze?
Nie ma łatwych spotkań. Przyjedzie Gorzów, gdzie też nastawi się na grę z kontry. Myślę, że będzie też bardzo ciężki mecz. No myślę, że w naszym zasięgu no musimy wygrywać, nie mamy innego wyjścia. Chciałbym pozdrowić serdecznie moją żonę Agnieszkę.
No, chciałem tutaj też podziękować kibicom, 150 od początku do końca z nami, to jest jak gdyby dzisiaj graliśmy, chociaż nas było 10, to graliśmy w 11 i myślę, że byłoby ciężko, jeżeli by kibice nie byli, więc w imieniu zespołu tutaj prosili chłopcy podziękować.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, każda seria kiedyś się kończy. W tym sezonie MKS był niepokonany na własnym stadionie. Pierwszą drużyną, która tego dokonała, jest Piast Gliwice. Gratulujemy drużynie z Gliwic.